Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
Pamięta pan, kiedy ostatni raz pan wziął udział w tej klasy horrorze?
<laughs> No myślę, że to wszystko się dzieje tutaj po raz pierwszy dla mnie i dla, dla większości chłopaków, ale, ale taki horror z happy endem, no to jest, to jest coś, coś bardzo cudownego, myślę, coś ważnego dla każdego nas, żeby takie coś przeżyć. No, szkoda, że się nie udało tego zakończyć w trzech setach, bo wtedy awans do następnej rundy byłby pewny, a tak musimy jutro jeszcze wygrać mecz.
No właśnie, tutaj były dwa bardzo dziwne momenty. Pierwszy, kiedy w pierwszym secie dosłownie zaczęliście ich miażdżyć, a drugi, kiedy oni nagle się obudzili. E, dlaczego to pierwsze się stało i to drugie potem?
Myślę, że w drugim secie też była nasza totalna dominacja. Tam y, mieliśmy bardzo długą przewagę, wygraliśmy pewnie tego seta. No i nic się nic nie zapowiadało na to, że, żeby się Iran nagle odbudował, bo trzeciego seta też wygrywaliśmy chyba dwanaście osiem, trzynaście dziewięć. I tu nagle jedna seria na zagrywce, no zaczęli ryzykować, wszystko zaczęło im wchodzić. No jak ta drużyna się podniesie, to naprawdę jest bardzo ciężko ich zatrzymać.
Co przed kolejnym meczem z Francją lepiej wam robi na psychikę? Takie łatwe zwycięstwo trzy zero, no, które jednak nie nastąpiło, czy y, zwycięstwo trzy dwa po wielkim boju?
Ciężko teraz powiedzieć, no na pewno to zwycięstwo też nas, po, nas podbudowało, na pewno jesteśmy trochę bardziej zmęczeni, bo już, już zaraz dobije północ, dlatego szybko teraz y, idziemy do hotelu, szybka regeneracja, dobry sen i, i jutro walczymy.
A jak panu się osobiście grało w tym meczu? Czy też miał pan, czuł pan, że ma pan lepsze, słabsze momenty, czy to było równe?
Myślę, że, że za krótko grałem, żeby to oceniać jako jakiś mój występ, ale, ale myślę, że każdy był gotowy do, do ostatniej minuty tego meczu, żeby wejść i zagrać najlepiej jak potrafi i cała, cała drużyna znowu pokazała, że, że w całym teamem jesteśmy w stanie wygrać.
Wiadomo, co się stało Michałowi Winiarskiemu?
Nie, nie mam pojęcia na ten temat. Mam nadzieję, że nic poważnego i szybko do nas wróci.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.